Pracując na co dzień w internecie, korzystamy często z wyszukiwarek internetowych. Wyszukiwarka kojarzy nam się zazwyczaj z takimi narzędziami jak popularny Google oraz druga wyszukiwarka Microsoft Bing. Wyszukiwarkom tym poświęcamy osobne filmy. Tutaj jedynie pokażemy najprostszy przykład korzystania z tego rodzaju wyszukiwarki. Na przykład za pomocą Google wyszukamy wyraz kluczowy gepard. Po podaniu wyrazu kluczowego uzyskujemy listę stron, na których możemy znaleźć informacje o tym pojęciu. Informacje o charakterze tekstowym, jak i m.in. ilustracje. Gdy na przykład klikniemy grafika, uzyskamy listę ilustracji, a kliknięcie na dowolnie wybranej ilustracji prowadzi nas do źródła, gdzie ta ilustracja się znajduje. Możemy również wyszukiwać filmy, wiadomości, mapy i korzystać z wielu narzędzi wyszukiwania. Szerzej powiemy o tym w osobnym filmie. Podobnie działa wyszukiwarka Microsoftu Bing. Przykładowo znajdziemy wyraz kluczowy tygrys. Podobnie jak w Google uzyskujemy listę stron, ale możemy również znaleźć obrazy, wideo, mapy, wiadomości. Możemy korzystać z rozmaitych narzędzi precyzujących wyszukiwanie. Oprócz tych dwóch podstawowych dla nas wyszukiwarek internetowych o ogólnym charakterze, możemy również korzystać z wyszukiwarek znajdujących się w wybranych serwisach. Przykładowo w mapach Google możemy wykorzystać wyszukiwarkę, podając wyraz kluczowy, który chcemy znaleźć. Może to być na przykład wyraz Paryż. W tym momencie wyszukiwarka przenosi nas do mapy Paryża. W taki sam sposób możemy korzystać z wyszukiwarki w popularnym serwisie YouTube, w którym są miliony filmów. Tutaj przykładowo znajdziemy wyraz kluczowy szanty. Jest to rodzaj muzyki. Klikając wyświetlone informacje, możemy przechodzić do poszczególnych filmów. W taki sam sposób możemy korzystać z wyszukiwarek zawartych w popularnych blogach opartych o technikę WordPress albo Blogger. Tutaj dla przykładu pokażemy prostą wyszukiwarkę w jednym z blogów korzystających z techniki WordPress. Niech będzie to wyraz kluczowy edukacja.
Po naciśnięciu klawisza Enter ukazuje się lista wpisów zawierających ten właśnie wyraz kluczowy. Z wyszukiwarek możemy korzystać w portalach. Jest to szczególnie ważne, gdyż portale zawierają bardzo wiele informacji. Tutaj posłużymy się wyszukiwarką zawartą w popularnym serwisie kanału telewizyjnego TVN24 i znajdziemy wyraz kluczowy Unia Europejska. Po kliknięciu ikony wyszukiwarki lub naciśnięciu klawisza Enter uzyskamy listę stron, na których znajduje się podany wyraz kluczowy. W taki sam sposób korzystamy z wyszukiwarki w najbardziej popularnej obecnie sieciowej encyklopedii, jaką jest Wikipedia. Przykładowo możemy w niej znaleźć wyraz kluczowy Grunwald. Chodzi oczywiście o bitwę pod Grunwaldem. Po wpisaniu wyrazu kluczowego i naciśnięciu klawisza Enter uzyskujemy listę haseł, gdzie wyraz ten występuje. Z wyszukiwarek możemy oczywiście korzystać w takich serwisach jak na przykład poczta elektroniczna online. Wyszukiwarce w poczcie Outlook poświęcamy nawet osobny film. Wyszukiwarki są w kalendarzach, w popularnym serwisie aukcyjnym Allegro, w mediach społecznościowych takich jak Facebook albo Twitter.
Tak więc, jak widzimy, wyszukiwarki w internecie są wszechobecne i korzystanie z internetu bez ich pomocy byłoby bardzo trudne.